Rozpoczęliśmy bardzo szybko jako województwo pożyczkami do 50 tysięcy złotych ze strony Opolskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. To były pieniądze, które były w dyspozycji naszej spółki. To były pożyczki do 50 tysięcy złotych. Takich pożyczek udzieliliśmy 70 przedsiębiorcom na łączną kwotę 3 385 000 złotych. Później oczywiście staraliśmy się bardzo, aby tych pieniędzy na pożyczki nieoprocentowane, łatwe w rozumieniu celu pożyczki. Udało nam się uzyskać 44 miliony złotych dodatkowych pieniędzy na te pożyczki obrotowe. Podzieliliśmy to po 22 miliony do Fundacji Rozwoju Śląska i do Opolskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego i tam już się te rzeczy dzieją. W chwili obecnej dla przykładu w Opolskim Funduszu Rozwoju Regionalnego jest 30 wniosków na udzielenie pożyczek właśnie z tej dodatkowej puli pieniędzy. Wiedząc o tym i słuchając naszych przedsiębiorców, widzieliśmy, że problemy są nie tylko natury finansowej, ale są i problemy natury proceduralnej, formalnej, aneksowanie umów, staranie się o ulgi, o umorzenia, odroczenia, o renegocjacje umów. I znowu Opolskie Centrum Rozwoju Gospodarki i pracownicy stanęli na wysokości zadania. Przygotowaliśmy vouchery na pomoc prawną dla naszych przedsiębiorców. W chwili obecnej prawie 300 przedsiębiorców, a myślę, że dzisiaj już przekroczy to 300, jest objętych opieką prawną. Ja sobie też myślę z własnego doświadczenia biznesowego, że to też jest pewna opieka psychologiczna nad naszymi interesami w sytuacjach kryzysowych, bo te problemy są z różnych stron i one się nawarstwiają, więc chcieliśmy, aby przedsiębiorcy, którzy na co dzień nie mają obsługi prawnej, właśnie z takich voucherów mogli skorzystać. Przedsiębiorcy nie dopłacają ani grosza do tej pomocy prawnej. Szanowni Państwo, oczywiście wiecie też, że przedsiębiorcy zarówno w Polskim Funduszu Rozwoju, jak i w naszym Wojewódzkim Urzędzie Pracy starają się o dofinansowanie. W chwili obecnej, na dzień dzisiejszy, Wojewódzki Urząd Pracy pozytywnie ocenił 812 wniosków, udzielając wsparcia na kwotę 98 milionów złotych. Więc wielka praca wykonana przez urzędników Wojewódzkiego Urzędu Pracy, za co bardzo, bardzo dziękuję, dlatego że czasami nie udaje się tego załatwić jednym wnioskiem, a ta komunikacja musi być cały czas. Nie mam szczegółowego raportu na dzień dzisiejszy jeszcze z powiatowych urzędów pracy, ale też wiecie Państwo, że tam nasi pracownicy, nasi w rozumieniu mieszkańców Opolszczyzny pracują często niestandardowo po godzinach, wieczorami, aby obsługiwać wnioski dla mikroprzedsiębiorstw, dlatego że też takie rzeczy się pojawiają.